Cześć Wam, moi drodzy, witam w kolejnym dniu tego vloga. W każdym bądź razie właśnie idziemy odebrać paczkę z Too Good To Go, w zasadzie dwie paczki. Jedna ze Słodko czy Wytrawnie, a druga z Pan Precel. No i zobaczymy, co tam będzie w tych paczkach. Daria się śmieje. Dobra, zobaczymy po prostu, co tam się trafi. I wszystkie te miejsca znajdują się na ulicy Piotrkowskiej. Zaczęłyśmy od pana Precla. Tam odebrałyśmy pierwszą przesyłkę, później poszłyśmy na Słodko czy Wytrawnie i odebrałyśmy kolejną paczkę, a ja w międzyczasie jeszcze sobie weszłam do miejsca, gdzie sprzedawali corn dogi i były bardzo smaczne, to były pierwsze w moim życiu, aczkolwiek zły dobór sosów troszkę wzięłam, bo oba były słodkie. I później na szybko jeszcze Rossmann, później Wam pokażę.
Tutaj mamy paczkę ze Słodko czy Wytrawnie z jakiegoś Rollsa i zaraz Wam pokażę, co jest w środku. I tak się prezentuje ta paczka i chyba kosztowała około 20 zł, więc myślę, że fajnie. Wiadomo, że nie są pierwszej świeżości, ale myślę, że są całkiem jeszcze ok, zwłaszcza ten jest mięciutki. Zaraz Wam pokażę drugą. Są dwa precle na słodko z białą czekoladą i taka bagietka.
Już na spokojnie chciałam Wam pokazać, co kupiłam w Rossmannie. Co prawda tam nagrywałam jakieś takie przebitki, ale chciałam Wam po prostu wytłumaczyć też po co, co ile kosztowało i tak dalej. Wcierkę kupiłam sobie pobudzającą z Only Bio i kupiłam sobie jakby cały taki zestaw. Szampon, rypacz, bo chciałabym tak dogłębniej oczyścić włosy. I jeszcze jedna rzecz, tym razem z Anwen, do skóry głowy. I chodzi ogólnie o to, że mam jakiś teraz problem z wypadającymi włosami. Więc po to ta wcierka, żeby pobudza zdrowy wzrost włosów. A też często mi się też włosy przetłuszczają, dlatego szampon taki, wiecie, raz na jakiś czas, raz na kilka dni w tygodniu. I też ten peeling do skóry głowy. Kwasowy. Może jak mi się ta skóra też, wiecie, oczyści, będę też robić masaż. Tak, to wszystko jest do włosów. A oprócz tego dwie rzeczy z Eveline. Ten cień pewnie już znacie bardzo dobrze. I taki eyeliner. Lubię brązowe eyelinery bardziej niż te czarne, są subtelniejsze, a ten cień jakoś mi się tak spodobał. Stwierdziłam, że będzie fajny na Albo na wesele, albo ja też lubię takie na co dzień. Najbardziej lubię, jeśli chodzi o błysk, takie ze złotym podbiciem, złoty taki błysk, więc myślę, że użyję. I jak się go nałoży tak lżej, to jest taki, nie taka tafla, tylko taki brokacik, jak się go tak lekko rozłoży, więc taki efekt mi się bardziej podoba. Dobra, i na razie to wszystko. Cen Wam nie podałam, więc były promocje na Only Bio. Chwila. Serum to pewnie będzie ta wcierka. Z Only Bio kosztowała 22,99. Ten szampon 15,49. Anwen ten do skalpu kosztował 36,99 i Eveline Choco kosztował ten cień kosztował 17 zł bez grosza i liner z Varieté 29,49. Tak to wszystko się prezentuje. I całość 122,64. I jeszcze na sam wieczór umówiłam sobie w zasadzie na ostatni możliwy termin hennę brwi i rzęs oraz regulację brwi. I za chwilę zobaczycie efekt końcowy.
Właśnie byłam na hennie brwi i hennie rzęs i regulacji brwi i uważam, że super. Zupełnie inaczej moja twarz wygląda, tak wyraźniej i fajnie, bo zazwyczaj teraz chodzę bez makijażu, to przynajmniej będę się budzić już z rzęsami i brwiami.
I na kolację zamówiłam sobie ze Starego Młynu taką sałatkę z kozim serem, burakami, płatkami migdałów i takim, wiecie, dressingiem miodowo-musztardowym. Ona była super, jednak jeśli chodzi o placka po węgiersku, to za taką cenę nie polecam i też jadłam dużo smaczniejsze.
Cześć Wam, jest godzina 13, właśnie idę na śniadanie do kafe przy ulicy na Śródmieściu, na koło Piotrkowskiej. Później idę z Darią na basen.
A na koniec dnia mam umówione jeszcze paznokcie na 19:30 w miejscu, w którym robiłam wczoraj brwi i rzęsy. Tak się mniej więcej prezentuje dzisiejszy dzień. Zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce. No ale zapraszam Was do oglądania. Widzimy się później. Bardzo mi się podoba efekt na brwiach i rzęsach, bo jak nie noszę makijażu, a często teraz tak jest, bo zazwyczaj nigdzie nie wychodzę, tylko gdzieś koło domu i nie chce mi się po prostu malować, to wydaje mi się, że efekt jest satysfakcjonujący. Mi się podoba.
Jeśli chodzi właśnie o kafe przy ulicy na Śródmieściu, polecam Wam przyjść przed 14, najlepiej przed 13 jeszcze, bo będzie okrojony wybór, jeśli chodzi o pieczywo i okrojony wybór, jeśli chodzi ogólnie o menu. Więc ja chcąc nie chcąc wybrałam sobie taką kajzerkę z łososiem wędzonym na zimno. Nie wiem, co mnie podkusiło, bo nie lubię łososia wędzonego na zimno, tylko na gorąco. W każdym razie no, zjadłam i nie byłam usatysfakcjonowana, jeśli chodzi o smak. Więc na pocieszenie kupiłam sobie pączka i kawę. Kawa też nie była zbyt dobra, bo była dosyć słaba, chyba akurat z pana Precla. Ale no nie smakowała mi, a jeśli chodzi o pączka z pistacją, to był przepyszny. Więc tak na pocieszenie myślę, że się udało.
Dobra, dzisiaj na obiad pierogi, tylko to są pierogi pieczone, piecuchy z Starego Młynu, piekarnia Stary Młyn. No, mam nadzieję, że będą smaczne, bo nie były tanie, więc jem i daję Wam znać, jak są wszystkie w ogóle inne, bo można sobie zrobić miks, więc ja sobie wzięłam 5 różnych pierogów. Cześć Wam, ja właśnie lecę na paznokcie i mam 8 minut, a idzie się 7, więc jestem trochę na styk. W każdym razie na basen już nie pójdziemy, bo Daria się źle czuje.
No i zamiast dzisiaj bym była już o 24, bo jest sobota, a będę we wtorek o 24 w domu. Jeszcze w poniedziałek mam terapię. No i weekend sobie jeszcze spędzę tutaj w Łodzi. Więc we wtorek dopiero będę w Niemczech. Uwaga, uwaga, podobno będę jeździć konno dzisiaj. Jednak myślałam, że uda się nie. Bo Daria stwierdziła, że się zapyta i myślałam, że jednak się nie uda. Ale się zapytała i pani się zgodziła, tak wiecie, bez zapisania wcześniej. Więc
Oddam ci mój płaszcz. Tylko tak, żeby nie latał, żeby się konie nie przestraszyły.
boję się. No powiem wam, że to wygląda łatwiej niż jest. Wygląda dużo łatwiej, a tak mnie bolą nogi. I samo ustawienie jest mega trudne, więc ja nie wiem, czy będę dalej próbować. Dla mnie jest strasznie trudne. Masakra. Teraz szacun dla Darii, bo ona jest w stanie już tam trochę pojeździć. Ja tylko tak, wiecie, ledwo wstać mogłam, a i tak źle. Więc tak niezbyt to łatwe, a wręcz bym powiedziała, że trudne. I dla mnie takie dosyć niebezpieczne. Masakra.
When you get what you want.
Cześć Wam. Boże, jestem taka zmęczona. Jak wyszłyśmy z Darią, bo dzisiaj jest sobota i Daria ma w soboty jazdy konne, więc jak wyszłyśmy o 13:50 na te jazdy konne, tak wróciłyśmy 19:30 i w międzyczasie właśnie no najpierw na te konie, później poszłam jeszcze do apteki wykupić receptę, bo tam zaczęłam ją realizować i dwóch opakowań leków nie wykupiłam i dzisiaj jakby wykupiłam całą resztę tej recepty. Dlatego też musiałam pojechać i się okazało też tam na miejscu, że udało, żebym się też na 30 minut Na tym koniu też pojeździła i powiem Wam, że to wcale nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Wygląda to dużo łatwiej, a mięśnie, jakie muszą tam pracować, to jest po prostu masakra. Tak mi drżały mięśnie. I żeby wstać, ja myślałam, że tam bardziej się stabilnie siedzi. Nie wiem, że jakoś można się czegoś trzymać, ale nie, nie. I żeby wstać jeszcze tak, wiecie, nie podpierając się niczego, no to nie jest to takie łatwe. No i powiem Wam, że się no, bałam jeździć i stresowałam się i nie mogłam się tak rozluźnić. No i też mięśnie bardzo cierpią. No i po tym, jak poszłyśmy na te konie, ja sobie pojeździłam, Daria sobie pojeździła, to poszłyśmy do... I po aptece to poszłyśmy do galerii, do Pasażu Łódzkiego i ogólnie szukałyśmy w zasadzie tylko butów dla Nikosia na wiosnę. Zaraz je Wam pokażę z Lasockiego. Ale jeszcze miałyśmy zamiar zjeść w tej galerii. I co zrobiłam? Zgubiłam czapkę wełniano-kaszmirową, którą dostałam 2 lata temu na święta od Marcina. Byłam w 4 sklepach, w których byłam na początku, bo się skapnęłam, wiecie, już na samym końcu, że nie mam tej czapki, nawet nie wiem, w którym momencie ją zgubiłam. W każdym razie byłam w 4 sklepach, zostawić numer telefonu, byłam u ochroniarzy, też zostawiłam numer telefonu, będę dzwonić w poniedziałek, ale szczerze mówiąc, no nie liczę, że ona się znajdzie, bo już obszukałam całą galerię. Bo to jest dosyć mała galeria, w każdym razie no myślę, że bym raczej zauważyła, gdyby gdzieś tam leżała, nie wiem, czy ktoś już ją podniósł i może wziął, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie nie znalazłam i raczej wątpię, że znajdę. I mi szkoda, szczerze mówiąc. Wiecie, bo jakby to była jakaś czapka z sieciówki, nawet by mi się nie chciało, szczerze mówiąc, tyle latać za nią. No ale trudno, lubiłam ją bardzo, bo była ciepła i tak nie pociła mi głowy. Dobrze, że chociaż się zima już kończy, to może za rok sobie zdążę kupić nową. Dobra, w każdym razie pokazuję Wam jeszcze te buty dla Nikosia. Sorry, że tak należąco, ale no nie chce mi się wstać, więc buciki są z Lasockiego. Jestem, no chyba 12 tysięcy kroków zrobiłyśmy. I szczerze mówiąc nie chce mi się, jeszcze mnie mięśnie bolą od tego konia, nie chce mi się wstawać. Takie buciki, one są w takim kolorze kaki i tutaj mają takiego misia i one kosztowały około 130 zł. Z tego co pamiętam, jeszcze sprawdzę. Ale wydaje mi się, że coś koło tej ceny. Tak, 129,99.
I też są, znaczy może akurat nie ten, ale ten już jest, widzicie? Zgina się. Ta podeszwa jest taka dosyć w porządku. I już mieliśmy buciki z Lasockiego i się dobrze sprawdzają. Co prawda, no wiadomo, no takie buty na kilka miesięcy. Dziecko zaraz wyrośnie mu stopa. Wyrośnie z nich, po prostu urośnie stopa. Ale nie niszczą się, więc o tyle dobrze. Tamte są prawie w nienaruszonym stanie. Te są po prostu troszkę lżejsze. I większy rozmiar też już wzięliśmy, bo te są na 23, tamte były na 22 też z Lasockiego, ale zimowe. No i te są trochę takie wiosenne bardziej. Jeszcze były takie fajne jakby sandałki. I tutaj na czubku miały misia i były po prostu tak wycięte, że ta stopa miała też trochę takiego przewiewu, ale to może jak jeszcze się cieplej zrobi. Na razie wzięliśmy takie przejściowe. No, więc buciki już ma. Łodzi. Dzisiaj jestem ostatni dzień tutaj. Jutro mam Flixbusa o 10:30 do Niemiec. I co dzisiaj ciekawego robiłam? W zasadzie tylko miałam terapię rano. Teraz sobie zamówiłam obiad, chociaż to jest z pozycji śniadaniowej, ale w każdym razie ono jest dostępne od śniadania do kolacji, od rana do 20. Ale to jest takie bardziej śniadaniowe. W każdym razie z kafe przy ulicy zamówiłam sobie chałkę z kurczakiem, to Wam zaraz pokażę. I może nam się jeszcze uda pójść na basen, ale to zaraz zobaczymy. Na szczęście już jestem spakowana wczoraj, więc jutro po prostu tylko wyjść i pojechać na dworzec fabryczny. Dobra, i tak wygląda moje śniadanie, które ma być moim obiadem. To jest taka sałatka z sosem musztardowo-miodowym, rzodkiewką. Ja zmieniałam pomidora na rzodkiewkę. I mamy słonecznik i jest chałka z kurczakiem, jakimś sosem i z kurczakiem, ogórkiem, chyba sosem sriracha, tak mi się wydaje. I jakiś parmezan, no tego typu kanapka. Smacznego!
Od razu przemyję.
Nikosiu, dobre? Miodogryzaki? Miodogryzki, przepraszam.
Mniam.
Mniam.
Pysi.
Malinkowy miodogryzek. Pokaż się, Nikodem. Takiego masz.
Mniam, mniam.
Mniam.
O. A.
Ale pysi. Pyszny? Pycha? Pycha.